No to lecimy z tym koksem. Do miski wrzuciłam 1,5 szklanki ugotowanego ryżu, szklankę kaszy jęczmiennej, 1,5 kilo mięsa wieprzowo-wołowego. Do smaku oczywiście pieprz, sól, no i jedno jajko. A na patelni już szkli się cebulka. Zaraz ją dorzucimy do mięska. Dokładnie. No i oczywiście teraz dokładnie to wszystko musimy wyrobić, aby składniki nam się bardzo dobrze połączyły. I zaraz zabieramy się za parzenie kapusty. No z tym będzie trochę problemu, no ale na wszystko są sposoby. Także trochę pracochłonne, ale pójdzie nam to raz, dwa. W sumie sparzyłam dwie spore takie główki kapusty. Teraz muszę odciąć te twarde końcówki. No i tu już mamy przygotowane do zawijania, więc bierzemy się za zawijanie. Robię to w miarę ścisło, sporo farszu, tak żeby się one nam potem w garnku podczas duszenia nie rozwaliły. No i już ostatnie sztuki. Wyszła sporo. No i teraz będziemy je wrzucali najpierw liście na spód, potem oczywiście to fajna sprawa, bo nie przywierają nam gołąbki. Na te liście układamy i potem wrzucamy przyprawy. Ja wrzucam zawsze ziele angielskie, listek laurowy i potem przykrywam kolejną warstwą gołąbków. Też w miarę tak ścisło. O, i zalewam gorącą wodą. Nie musi być to wrzątek. Zalewam gorącą wodą i stawiam na gaz. No i one się pod przykryciem będą dusiły. No cóż, gołąbków naprodukowałam sporo. Nie zamierzam ich wszystkich oczywiście dusić za jednym zamachem, a nadmiar zapakuję do reklamówek, do woreczków spożywczych. Popakujemy po kilka sztuk i będzie minimum pewnie na 3 obiady.
Także już będzie wtedy mniej roboty, bo tylko sos do zrobienia. Jest 3. Pakujemy do zamrażarki i w tygodniu, jak nie mamy czasu, mamy już gotowy obiad. Gołąbki nam się duszą już około 1,5 godziny, więc czas, żebyśmy je zaprawili. Najpierw passata, bo zostało mi troszeczkę od zupy pomidorowej. No i oczywiście jeszcze koncentrat pomidorowy, ale żeby wszystko ze słoika, to dolewam trochę wody. No i robię tutaj śmietanową taką zaprawę razem z koncentratem. Dobrze to wymieszam, żeby nie było grudek, trzeba o tym pamiętać, bo potem tak brzydko będzie pływało w garnku. Jak już się dobrze wymiesza, grudek nie ma, dolewam wrzącej wody i hartujemy wtedy taki sosik gotowe i zaraz wlewamy do garnka. No i jeszcze w sumie chwilę musi się pogotować, żeby śmietana się ładnie zagotowała. Dodamy przyprawy, troszeczkę Maggi, troszeczkę pieprzu, wypróbowane i możemy pałaszować. Zapraszam na gołąbki.